Rozpoczynamy nowy cykl. Cykl zatytułowany Bliźni. I o bliźnim będziemy mówić przez cały maj. Ale w jakim kontekście? Zaraz na początku mamy coś, co pozornie przypomina tarczę. Ale ci z nas, którzy bywają tutaj, wiedzą, że to najbardziej zielone, zielona część tej tarczy. Ten pierścień, można by powiedzieć, wewnętrzny. To były tematy o Duchu Świętym i o darach Ducha Świętego. Wszystkie są nagrane. Możesz z nich skorzystać, nawet jeśli twoja przygoda z K pięć N zaczyna się teraz. A dalszy pierścień, otaczający ten wewnętrzny, ważny o Duchu Świętym i jego darach, to pierścień dotyczący powołania. Powołania. Możesz też tych rozważań wysłuchać i odnaleźć dzięki nim też swoje powołanie. A dalszy pierścień, trochę mniej intensywnie zielony, to tematy o Kościele. Mówiliśmy o tym w kwietniu, ale kwiecień zleciał nam tutaj jak z bicza trzasnął, więc możemy zechcieć wrócić do internetu i obejrzeć sobie te rozważania. A najbardziej zewnętrzny pierścień to właśnie teraz, ten nasz, bliźni. Bliźni. Zauważcie, że wszystkie one układają się w pewną logiczną całość. Jest tak specjalnie, bo jest to ostatni rok naszego trzyletniego planu. Od nowego roku rozpoczniemy nowy okres naszego rozwoju. A ten rok, ostatni, chcieliśmy uczynić pewnym podsumowaniem tak, że jeśli zechcesz kiedyś coś gdzieś budować w sensie duchowym, będziesz mógł zawsze sięgnąć do tych rozważań tego roku i posłużyć się nimi jako pewnym kręgosłupem. Więc mówiliśmy o Kościele, że jest miejscem rozwoju. A teraz mówimy o bliźnim, bo zależy nam na tym, żeby do tego miejsca rozwoju zaprosić naszych bliźnich. A któż to jest bliźni? Któż to jest bliźni?
Bliźni to po prostu uczestnik relacji z nami. Po hebrajsku rea, po grecku plesion. Bliźni to nie tylko przyjaciel, to również nieprzyjaciel. Księga Wyjścia dwa trzynaście, tutaj zaznaczona, nazywa bliźnim osobę walczącą z drugą osobą. Nieprzyjaźnie walczącą, wrogo nastawioną, ale jednak w relacji walki. I już to właśnie, że dwaj ludzie stają się częścią jakiejś relacji, młodzi i dorośli, oznacza, że to są nasi bliźni. Ten człowiek, którego bardzo lubię i ten człowiek, którego nie do końca lubię, to mój bliźni. I tego bliźniego mam kochać. O tym właśnie jest cały miesiąc. Cały miesiąc podzielony jest na cztery tematy. Dziś mówimy o tym, że Bóg kocha mnie. Za tydzień powiemy o tym, że ja kocham Boga. Potem powiemy o tym, że kocham siebie. Bo to wezwanie Boże mówi, kochaj bliźniego jak samego siebie. Więc w trzecią niedzielę powiemy o kochaniu siebie i w czwartą o kochaniu bliźniego. Ten porządek jest dobrze obmyślany. Jeżeli ktoś chciałby przeznaczyć maj na obecność w K pięć N, to gorąco zachęcam. Dziś zaczynamy od tego tematu Bóg kocha mnie z pewnego ważnego powodu. Z takiego, że miłość do bliźniego opiera się na miłości Boga do mnie. Ważna sprawa. Miłość do bliźniego opiera się na miłości Boga do mnie. Tak ją oprzyj, a wtedy w miłości względem bliźniego nigdy nie będziesz bankrutem.
Jeśli mówimy, Bóg kocha mnie, to powiedzmy sobie najpierw o Bogu. Bywa tak, że gdy zaczynamy myśleć o Bogu, myślimy o niebie, o kimś niepoznawalnym, transcendentnym. Tymczasem Jezus Chrystus przyszedł na świat i On objawił nam prawdziwego Boga. Ludzie biorą szkiełka, mikroskopy i w, w pismach Starego Przymierza wypatrują Jezusa, wypatrują Boga. Ale Jezus Chrystus objawił się światu. Nie trzeba mikroskopu, nie trzeba szkiełka. Otwórz szeroko oczy, bo możesz sobie rozbić o niego głowę. Tak on jest ewidentny. Bóg objawił się nam w Chrystusie. Chcesz poznać prawdziwego Boga? Sięgnij do Nowego Przymierza, czyli do Nowego Testamentu. Tam go poznasz. Jeden z fragmentów, zdumiewających fragmentów, niejednokrotnie wśród nas odczytywanych i rozważanych, pochodzi z czternastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Wtedy Filip wtrącił: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jezus odpowiedział: Tyle czasu jestem z wami i jeszcze mnie nie poznałeś, Filipie? Kto mnie zobaczył, zobaczył Ojca. Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Bóg jest taki, jakim poznajemy Go w Chrystusie. Ale przez to, że On przyszedł na ziemię i objawił nam się w Chrystusie, w kontekście tego Bóg kocha mnie, to znaczy, to znaczy, że Jego miłość do nas, moi drodzy, nie jest teologicznym dogmatem, ale historycznym faktem. Faktem. Ktoś pyta, czy Bóg nas kocha? Zwracaj mu uwagę na fakt, którym jest objawienie się Jezusa Chrystusa w historii. I ilekroć sam wątpisz w miłość Boga do ciebie, sięgnij w historię, bo część Nowego Przymierza to historia.
Historycznie rzecz biorąc, On przyszedł, On zaprosił cię do relacji ze sobą. Niesamowity jest fragment, chyba najważniejszy w Nowym Testamencie, fragment, który tłumaczy się na każdy język, gdy tylko zaczyna się tłumaczyć Pismo Święte, pochodzi z trzeciego rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Jest to fragment, który wszystkie dzieci i wszyscy my znamy na pamięć, a jeśli swoją przygodę z Jezusem zaczynasz teraz, to jest to fragment, którego musisz się nauczyć na pamięć. Czytamy tutaj w trzecim rozdziale Ewangelii według świętego Jana w szesnastym wersecie: Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, aby, powiedzmy to razem, każdy, każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Każdy, kto wierzy w Niego, nie zginął. Jeśli ludzie giną, to na własne zaproszenie. Negując, lekceważąc ten historyczny fakt przyjścia Jezusa do człowieka, tu, na ziemię, do nas. Bóg przyszedł bez związku z naszą moralnością. Przyszedł, bo On tak postanowił. W liście do Rzymian w piątym rozdziale znajdujemy zdumiewający werset ósmy. Czytamy tutaj: Bóg natomiast daje dowód swojej miłości do nas przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. To fakt. Bez związku z naszą moralnością. Bóg podjął inicjatywę, by przyjść i okazać miłość. By okazać miłość. Tobie i mnie, każdemu. Bóg kocha mnie. Nie musisz w to wierzyć. To fakt. Ale czy rzeczywiście kocha ciebie? Czy rzeczywiście kocha ciebie? Otóż Mówiliśmy o tym przy okazji mówienia o powołaniu, ale jest sens, abyśmy zajrzeli do siedemnastego rozdziału Dziejów Apostolskich, bo tutaj w trzydziestym wersecie czytamy: pominąwszy więc czasy niewiedzy, może to troszkę brzmi tajemniczo, ale zapraszam do internetu, do naszych rozważań. Bóg wzywa teraz, gdzie? Wszędzie. Więc na tej sali też. I tych, którzy są tu pierwszy raz też. I tych, którzy nas obserwują przez internet też. Wzywa wszędzie. Ilu? Wszystkich. Wszystkich. Wszystkich ludzi, aby się opamiętali. To znaczy, by się stuknęli w łeb. Porzucili własne pomysły i otworzyli się na Boży plan. Wielu pyta o predestynację. Chciałem rozwinąć ten temat, ale jednak nie dziś, bo jesteśmy ograniczeni czasowo. Słowa predestynacja oczywiście nie ma w greckim Nowym Testamencie, bo to łacińskie słowo. Ale jeśli mówić o Bożym planie, bo z tym łączy się predestynacja. Jeśli mówić o Bożym planie, o czymś, co Bóg postanowił w świecie uczynić, to na teraz, to znaczy na okres łaski Pana. Ten jego predestynacyjny plan streszcza się właśnie w Dziejach Apostolskich siedemnaście trzydzieści. Mianowicie, pominąwszy czasy niewiedzy, Bóg wzywa teraz wszędzie wszystkich ludzi, aby się opamiętali. Tak należy o tym myśleć. Obróćmy naszą kartkę na drugą stronę. Bo powiedzieliśmy już sobie o Bogu, który jest w Chrystusie. Który jest w Chrystusie. Stajesz się studentem Nowego Testamentu, Nowego Przymierza, by poznać Boga, bo On objawia się w pełni w Chrystusie. Czytamy, że ten Bóg kocha. Ten Bóg kocha. Ta miłość Jego do nas jest historycznym faktem. Sięgnijmy jeszcze do tego pierwszego naszego fragmentu z Ewangelii według świętego Jana trzy szesnaście. Czytamy tutaj: Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Co jest szczególnego w tej miłości?
Nowy Testament, który został napisany oryginalnie po grecku, ma na określenie miłości kilka słów. Myśmy tu mówili o trzech, być może o większej ich liczbie, bo ich jest cztery. Mówiliśmy o tej miłości, która nazywa się storge. Jest to miłość matki do dziecka, miłość rodzicielska. Ta miłość jest sprawą natury. Gdy nie ma jakichś wynaturzeń, to każda mama, każdy tata kocha swoje dziecko. Tak jest. Kocha się je na śmierć i życie. To jest po trosze sprawa natury. Jest też miłość zwana eros. Zainteresowana ją jest młodzież. Ta miłość eros jest sprawą żądzy. W Nowym Testamencie żądza nie musi mieć negatywnego wydźwięku. Jeśli właściwie pożądasz, to pożądaj ze wszystkich sił. Jeśli to jest właściwy obiekt pożądań, to nic w tym złego. Życie jest pomyślane przez Boga do przeżycia z pasją. Bądźmy żądni życia, żądni miłości. Ale właśnie ta miłość eros jest sprawą żądzy. Miłość, o której czytamy w tym fragmencie, w Jana trzy szesnaście, określana jest słowem agape. Ta miłość jest sprawą woli. Bóg postanowił, że cię pokocha. Wow. Bóg postanowił, że cię pokocha. A gdy uczynił nas nowymi, to dał nam tą możliwość, że możemy postanowić pokochać bliźniego. Stąd właśnie na samym początku powiedziałem, że to, że On jest w Chrystusie, oznacza, że Jego miłość jest historycznym faktem. I powiedziałem, że od tego się wszystko zaczyna, jeśli chodzi o miłość bliźniego, że ona musi się oprzeć na miłości Boga do nas. Jego miłość do nas jest sprawą woli, decyzji. Bóg kocha. I przejdźmy dalej w naszym konspekcie. Bóg kocha mnie. Czujesz się obdarowany? Bóg kocha cię. Jakie to piękne. Tak Bóg chciał.
Bez względu na to, kim jesteś, gdy jeszcze byłeś grzeszny, Chrystus za ciebie umarł. Nie ze słabości, z miłości. On kocha cię. On kocha cię. Co to oznacza? Znów jesteśmy przy tym Jana trzy szesnaście. To, że każdy może powiedzieć, Bóg kocha mnie, oznacza, że to życie, to życie, na które być może narzekasz, to życie, które cię boli, to życie, w którym doznajesz porażek, to życie, w którym zmagasz się z chorobami, z biedą, z niespełnionymi marzeniami. To życie, którego może nie chcesz, Bóg zaplanował jako miejsce twojego spotkania z Nim. I przez to to życie zmienia w ogóle całkowicie sens. Jeżeli życie nie ma jakiegokolwiek sensu, to ma ten jeden, że tu przyszedł Jezus, aby tu, w mojej sytuacji, spotkać się ze mną i okazać mi tu swoją miłość. Piękna rzecz. Po drugie, to, że każdy może powiedzieć, Bóg kocha mnie. Bóg kocha mnie. Możesz to sobie powiedzieć w myślach? Powiedz. Bóg kocha mnie. Każdy powiedział tak. To oznacza, że w Jego miłości jesteśmy równi. Nie możesz patrzeć z góry na kogoś. Jego Bóg, ją Bóg kocha tak, jak ciebie. Pomyśl o ludziach innej narodowości. Pomyśl o ludziach innych kultur. Pomyśl o ludziach innych religii. Bóg kocha mnie. Oznacza, że w Jego miłości wszyscy jesteśmy równi. Ale po trzecie, wiemy o tym, że Jezus nie wzywa nas do naiwności. Miłość bliźniego nie może się opierać na jakichś naiwnych, sentymentalnych podstawach.
Miłość bliźniego opiera się na odrodzeniu, na zbawieniu. Stąd jako odrodzony człowiek, jako pierwszy krok twojego działania powinno być zwiastowanie dobrej nowiny o Jego historycznej miłości. Zwiastowanie jej twojemu bliźniemu, to znaczy każdemu człowiekowi, z którym wchodzisz w jakiekolwiek relacje. Zwiastowanie mu zbawienia, ratunku w Chrystusie. W tym ratunku jest miejsce na prawdziwą miłość. Jak to zastosować w życiu? Zauważcie, że tutaj w tym naszym zastosowaniu bez przerwy jest chciej, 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 chciej. Bierze się to stąd, że ta miłość agape opiera się na chęci, na woli. Więc przede wszystkim chciej spojrzeć na Boga przez okulary, jakim jest Chrystus. Chciej spojrzeć na Boga przez Chrystusa, przez Nowy Testament. Mnóstwo rzeczy się wyjaśni. Mnóstwo bezsensownych pytań po prostu się rozpłynie. Chciej spojrzeć na Boga przez pryzmat Jezusa Chrystusa, przez okulary, jakimi jest Jezus Chrystus. Po drugie, chciej spojrzeć na siebie przez Bożą miłość. W Polsce tak często bywa, że jak zwrócisz się do kogoś z pochwałą, z pochwałą, to często reakcja jest, a co tam ja taki jestem zwykły? A ja nie jestem nikim szczególnym. Zasadniczo, po co w ogóle o mnie mówić? Kochani, choćbyście wymyślili na swój temat najgorszą opinię. Najgorszą opinię. Myślę, że nam może to bardzo łatwo przyjść. Wymyśleć na swój temat najgorszą opinię. Nawet możesz tą opinię zapisać w pamiętniku. Bylebyś tylko pod tą opinią podpisał czy podpisała, a mimo to On mnie kocha. Wow. <laughs> A mimo to On mnie kocha. Tak spójrz na siebie. Zechciej spojrzeć na siebie. Nie, że jesteś za długi, za krótki, za gruby, za cienki, za zgrabny, za niezgrabny, za mądry, za głupi, za bogaty, za ubogi.
On cię kocha. A to życie jest miejscem, w którym, w którym mamy się spotkać. Trzecia rzecz. Chciej spojrzeć na bliźniego jak? Przez okulary tej miłości, której sam pragniesz. Człowiek ma potrzebę bycia kochanym. Każdy z nas chciałby, żeby ktoś go szaleńczo kochał. I tak spojrzyj na bliźniego. Tak spojrzyj na niego. Spojrzyj na niego przez okulary miłości, którą sam chciałbyś doświadczyć. I ostatnia rzecz. Podejmij jakieś konkretne, proste kroki, proste kroki, aby chcieć tworzyć środowisko, gdzie dochodzi do odrodzenia. Specjalnie wymyśliliśmy z naszą grupą usługujących słowem, że maj będzie miesiącem zatytułowanym Bliźni. Bo chcielibyśmy właśnie w maju skoncentrować się na tym, by czynić to miejsce, te nasze imprezy, które tu sobie zaplanowaliśmy, imprezami, gdzie może przyjdą ludzie poszukujący, spragnieni miłości, żeby mogli ją tutaj odnaleźć dzięki Tobie, dzięki temu, że wejdziesz w kontakt. Ten kontakt oznacza, że człowiek z obrazka staje się Twoim bliźnim. Podejmij takie kroki, by uczestniczyć w naszych spotkaniach, imprezach, obozach, ogłoszeniach. Bądź częścią tej wspólnoty, bądź innej, ale skoro już tu jesteś, to rób wszystko, żeby to środowisko było środowiskiem miłości. Co możemy osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, dwa tysiące dziewiętnastym roku, to tutaj mamy wypisane. Ale w, piąt-, w czwartym punkcie są nieaktualne liczby. Specjalnie. Zobacz, jak jest na dziś. Przyczyń się do tego, żeby te liczby były większe. A teraz powstańmy do modlitwy.